Panie Andrzeju, przeciwnik pana chwalił, że jest szybki, że pan jest dobry, że pan cały czas jest zwinny, a jak pan ocenia to, co pan potrafi w tej chwili?
Czy tam się zwinąć i schować, czy co mam robić?
No nie wiem, jaka taktyka pan przyjmie na ten pojedynek z Danem Nicholsonem.
No wiesz, to walka pokazowa przede wszystkim, ale wiesz, no, czasy padają, także to, do czego mnie zaprosi, to dostanie, także wiesz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
W tej chwili pana najmocniejszy punkt w tym pięściarskim fachu to co?
Że jestem cały czas żywy, także wiesz, w tym wieku tak życie już nie robi, także wiesz, to jest ciężki pojedynek z czasem w moim wypadku, bo mam 40 chyba 6 lat, jak pamiętam, ale wiesz, no, próbuję przynajmniej coś zrobić.
W takim razie 4 rundy to są tylko 4 rundy, czy aż 4 rundy w tym wieku?
W moim wypadku aż 4. <laughs> Żartuję oczywiście. Słuchaj, no, to jeszcze dokładnie nie jest sformułowana, wiesz, ta długość tych rund, znaczy długość rund to jest sformułowana, tylko że ilość właśnie tych rund, także mi się wydaje, że no, zobaczmy, jak to będzie wyglądać, ale mi się wydaje, że dobrze jestem przygotowany.
Pan stoczył wiele walk z tymi największymi rywalami. Z której walki pan by chciał być zapamiętany najbardziej?
Tej, które wygrałem, ale przynajmniej nie jest takich dużo, przynajmniej.
Ale jest jakaś taka konkretna, z której pan jest najbardziej dumny, gdzie pan boksował najfajniej, albo ta, z której pan przegrał, a boksował pan najfajniej?
Pamiętam taką walkę jedną w Nowym Jorku bodajże z Corey Sanders. To bardzo ciekawa walka. Udało mi się wygrać przy okazji, ale była ciekawa walka, naprawdę.
A w tej walce pożegnalnej, jakim Andrzejem Gołotą chciałby pan być z przeszłości, z której walki?
No wiesz, przynajmniej zwycięskim chciałbym być, ale nie ma werdyktu w tej walce, także chciałbym, wiesz, zostać tym, który wyglądał przynajmniej, wiesz, na zwycięzcę.
McCall mówi, że to teoretycznie ma być walka pokazowa, taka trochę zabawa, ale po Andrzeju Gołocie nie wiadomo do końca, czego się spodziewać. Mówi jedno, a może zrobić drugie.
Czy on tak mówi, tak? Niech to powie temu swojemu przeciwnikowi, czy zawodnikowi. Powiedz, niech go ukierunkowuje w tym właśnie aspekcie. Ale słuchaj, pokazowa walka, ale no wszystko może być.
Andrzej Golota kończy karierę. I co teraz? Będzie pan siedział z wędką na pomoście, czy jednak praca, bo pieniędzy brakuje na przykład? Jak to wygląda?
Nie ma pomostu za bardzo. <laughs> Słuchaj, nie ma za bardzo rzeki w Chicago. Jedna napłynie taka mała, ale poważnie mówiąc, słuchaj, no się zająłem przede wszystkim swoimi dziećmi. Starać się ten, wiesz, nadrobić ten stracony czas wcześniej. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Czy się sprawdzi w roli ojca przynajmniej.
Powodzenia zatem, dziękuję bardzo.
Tak chyba.